Witajcie. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić zapachy, po które dosyć często sięgam. Takie wiecie, grab and go, czyli nie myślicie za dużo, po prostu patrzycie, wiecie co chcecie założyć, chwytacie za flakon, aplikujecie i wychodzicie. Każdy z nas ma takie swoje ulubione grab and go, czyli bez myślenia. Niektóre propozycje, które Wam dzisiaj pokażę, z pewnością widzieliście w innych moich filmach, na przykład w Tytanach Trwałości albo w perfumach na jesień, bądź w perfumach do pracy. Tak, owszem, one, słuchajcie, będą się powtarzać. Ja jednak staram się, tak jak Wam wcześniej powiedziałam, sobie założyłam, używać wszystkich, które mam. Jedne pokazują się częściej, inne pokazują się trochę rzadziej, ale chcę każdemu, każdemu z nich dać szansę, każdemu z nich dać szansę i zobaczyć, jak się będziemy ze sobą czuć. Te, które Wam dzisiaj pokażę, są tymi, które po prostu sięgam. Nie muszę się jakoś specjalnie zastanawiać, czy będą pasować do okazji, czy dobrze się będę w nich czuła. Po prostu są idealnymi codzienniaczkami. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie propozycje dla Was przygotowałam, to właściwie jakie, jakich perfum używam właśnie w ten sposób, zostańcie ze mną. Zacznę może od dwóch odlewek, bo oczywiście z odlewek również korzystam. Będzie to Narciso Rodriguez Narciso Rouge w wersji wody perfumowanej. Ostatnio moja córka zrobiła eksperyment, wzięła eksperyment taki mimowolny. Wzięła próbkę perfum, psiknęła na karton i schowała, żeby wiecie, mama nie widziała. No ale mama wyszła do pokoju, od razu uderzyła mnie ta woń i mówię, o rany, co tak pięknie pachnie. Trochę musiały potrwać pertraktacje, <laughs> zanim się przyznała do tego czynu, ale już wiem, że był to właśnie Narciso Rouge i od tamtej pory, słuchajcie, używam ich bardzo, bardzo często i sprawiają mi ogromną przyjemność. One zupełnie inaczej się na mnie układały wiosną i latem. Teraz, teraz jest to prawdziwa przyjemność, dlatego polecam Wam je bardzo serdecznie. Narciso Rouge. Tutaj Wam pokażę zdjęcie, jak wygląda flakon. Kolejne perfumy, po które również dosyć często i chętnie sięgam, takie, wiecie, po prostu chwytam, nakładam i idę. Jest to Trussardi The Black Rose. O nich już Wam mówiłam, wspominałam wcześniej. Coraz mniej ich. Oj, coraz mniej i tutaj faktycznie będzie jakaś szansa na, na flakonik.
Tutaj również Wam pokażę, jak one wyglądają. W tym wypadku należy się chyba ciut trochę pośpieszyć, ponieważ z tego, co słyszałam, jest to wersja, która ma być już nieprodukowana, która ma być wycofana i coraz trudniej będzie ją znaleźć. Więc warto się im przyjrzeć. Kolejny zapaszek też będzie od Narciso Rodriguez. Jest to Narciso Rodriguez for Her, wersja wody perfumowanej. Bardzo lubię ten zapach. To jest taki mój typowy, słuchajcie, chwyć i wyjdź. <laughs> Oczywiście nałóż. Tutaj nic więcej nie trzeba mówić, bo wszystko zostało powiedziane. Polecam Wam. Jest też woda perfumowana. Ja tam akurat nie mam dla niej zbyt wielkiej stymy, choć wiem, że są osoby, całe, <laughs> całkiem mnóstwo <laughs> osób, którym ten zapach się podoba. Ja jednak jestem przy tej miłośniczką tej wody toaletowej i podejrzewam, że przy niej zostanę. Robi się tutaj mi ciasno, odkładam je, słuchajcie, na miejsce. <laughs> No tak, bo trochę tych zapachów przygotowałam. Kolejny, który również bardzo, bardzo lubię i chętnie mi się je nosi, jest to Elie Saab Essential, dobrze mówię, tak, Le Parfum Essential. Niedawno je mam, ale to też, słuchajcie, widzę, chwytam, nakładam i wychodzę. Piękne, piękna wersja Le Parfum, która oczywiście też musiało się u mnie pojawić. One zresztą bardzo często się u mnie pojawiają i to też jest taki zapach, gdzie ja nie muszę myśleć. Zwłaszcza, słuchajcie, chętnie go nakładam na wyjścia. Jeżeli po prostu mam gdzieś wyjść, to wiem, że to będzie doskonała opcja. Kolejnym, który bardzo lubię używać, jest ten właśnie Jean Paul Gaultier. Ja ciągle zawsze zapominam nazwę ich. Classic Essence, ale coś, coś, słuchajcie, od momentu mojej recenzji na tym kanale <laughs> ja nigdy nie mogę zapamiętać pełnej nazwy, więc po prostu tutaj Wam gdzieś to albo zapiszę, albo po prostu, no nie, myślę, że zapiszę. Przepiękny zapach. Yy, bardzo mi się podoba. I on jest dla mnie takim troszeczkę zamiennikiem Aliena, bo Alien to jednak mimo wszystko jest na takie, dla mnie takie ważniejsze okazje, jakieś większe wyjścia, takie momenty, kiedy chcę nim pachnieć. A tutaj, a tutaj to jest taki słodki mały kompromis, chociaż to też jest zapach już wycofywany, coraz trudniej go znaleźć w jakichś dobrych, przyzwoitych cenach, więc jeżeli ktoś z Was jeszcze o tym nie wiedział, Weźcie to pod uwagę. Kolejny zapach, który lubię, który uwielbiam, po który bardzo często sięgam, ponieważ, no, słuchajcie, czasami niektóre zapachy są tak jakby dla Was przypisane, świetnie się z nimi czujecie, w nich czujecie. I to jest Fancy od Jessica Simpson. Takie małe, by się zdawało nic, celebryckie, ale jednak, ale jednak to, co tutaj zostało stworzone, skomponowane, mi się bardzo, bardzo podoba i uwielbiam te perfumy. I wiem, że na pewno o, będzie tutaj też większa flaszka, bo nie wyobrażam sobie życia bez nich. Tak sobie świetnie współgramy ze sobą, że one po prostu u mnie muszą być. Kolejny celebryta u mnie, tak trochę ich jest, jest to Ariana Grande Cloud. Ją troszeczkę zaniedbałam, ale wróciłam do niej, bo powiem Wam, że ja ją bardzo lubię nosić właśnie teraz. Bardzo ją lubię nosić teraz, niekoniecznie latem. Latem ona mnie jakoś tak dziwnie dusiła, a teraz jest taka odpowiednia pora, żeby Cloud sobie zapodać. No to jak jest Cloud, to musi w tej słodkiej wersji, to musi się pojawić wersja bardziej wytrawna i jest to Ghaaram Swiss Arabian. Bardzo często ostatnio o nich mówię, to jest pewna nowość u mnie, pewna nowość, jest nowość u mnie, więc gdzie tylko mogę, to je wciskam i je chwalę. I je bardzo, bardzo chwalę. Zresztą niedawno pochwaliłam również inną dwójkę z tej serii, Love Collection od Swiss Arabian. I też zapowiedziałam, że pojawi się taka seria zapachów arabskich, które Wam po prostu polecam, więc bądźcie cierpliwi. No dobrze, jak już było to, no to pewnie wiecie, że kolejne to, kolejna to będzie Casablanca. Dla mnie to też jest takie chwyć, nałóż i wyjdź. To mogła być moja sygnaturka, słuchajcie. Naprawdę, nie przesadzam. Nie jest ani za słodka, ani, ani za ulepna, absolutnie. Jest po prostu dla mnie idealna. Moja druga jakby skóra, no oczywiście wiadomo, że skóra pachnie inaczej, ale się bardzo, bardzo dobrze, komfortowo w tych perfumach czuję i naprawdę polecam Wam je z całego serca. Jest też tutaj Florence, która troszeczkę przypomina Rose Vanille albo Intense Cafe. I jest również Walencja, zapach dużo bardziej wytrawny, mniej słodki, spokojny. Nie znam Walencji, mogę sobie wyobrazić, jak pachnie Florence. Problemy z próbkami, cóż, niestety, więc prawdopodobnie byłby to zakup w ciemno. Być może również Wam o nich opowiem. No zobaczymy, jak się potoczy sprawa.
I teraz tak, nie mogło zabraknąć jeszcze jednego, jeszcze jednego Elie Saab. Jest to Girl of Now. Też, jeżeli przychodzi jesień, zaraz będzie zima, ja po prostu je chwytam, nakładam. Tutaj też nie ma co myśleć. Niektórzy powiedzą, że to są idealne mm, zapachy na wyjście do jakiegoś klubu. No nie wiem, chciałam powiedzieć na dyskotekę, nie wiem, czy jeszcze dyskoteki robią. Za moich czasów to były dyskoteki, się chodziło i wtedy prawdopodobnie bym użyła ich właśnie, bo to jest zapach dosyć głośny, ale ja lubię być czasami głośna i nie szokujcie się, ale to też jest dla mnie taki fajny codzienniaczek. No po prostu go uwielbiam. Uwielbiam tą słodycz, jest cudna. Jeżeli chcę troszeczkę spokoju, to zawsze będzie Roberto Cavalli Folorence Amber. Niezmiennie uważam, że jedna z najciekawszych wersji z tej serii Florence. Bardzo mi się one podobają, piękne, otulające, spokojne. Zresztą dobrze, ja tutaj nie chcę za bardzo wchodzić, omawiać każdego zapachu, bo nie o to chodzi tak naprawdę, tylko chcę Wam pokazać taki mój malutki ranking moich ulubieńców. A nuż, może niektóre z nich pokrywają się z Waszymi wyborami, także zobaczymy. No dobrze, e, widzę, że tutaj mam kolejną odlewkę i to jest zapach stosunkowo nowy również. Dostałam go o, od Violety, bo ona ma pełen flakon, ale powiedziała, że się podzieli, więc się podzieliła. Jest to Jeanne Arthes Sultane l'eau fatale Eau de Parfum. Woda perfumowana i to jest, słuchajcie, zapach. Zapach, który kiedy nałożyłam na skórę, mówię, Boże, ja to znam. Ja to znam, to mi się z czymś kojarzy. I to mi się kojarzy, słuchajcie, niezmiennie z maciejkami. Kojarzycie maciejki? Tutaj Wam gdzieś wstawię <laughs> zdjęcie tych kwiatków, zresztą flakon również. Jest to zapach takiej dusznej maciejki w taki gorący wieczór. Tak on mi się kojarzy. I bardzo lubię również je nosić. Bardzo lubię je nosić właśnie wtedy, kiedy chcę być taka troszkę bardziej, mocniej otulana kwiatem. Rewelacja. Dla mnie świetne. No dobrze, nie może tutaj zabraknąć. No nie może, nie może mojego kochanego Lalique Le Parfum. To też taki zapach, który, po który bardzo często i chętnie sięgam. Nieskomplikowany dla mnie, po prostu <laughs> wiem, że mam ochotę akurat na ten liść laurowy, wanilię, bo czasami jest tak, zresztą chyba bardzo często, że się budzicie i już wiecie, jak chcecie pachnieć. Wtedy chwytacie i nakładacie. No i jest ostatni, ostatni. Jak myślicie, co Wam pokażę?
Dałam mu szansę, dałam mu szansę i jestem z tego zadowolona, że jednak dałam mu szansę. Jest to Amber Elixir od Oriflame. Perfumy, które mam prawie rok, a po które prawie wcale nie sięgałam. I to był błąd, bo się bardzo polubiliśmy. Bardzo. I jestem zadowolona, że go używam. Piękny, przyjemny, codzienny zapach, który również idealnie wpisuje się w tą kategorię. Nie myśl, nałóż, będziesz pięknie pachnieć, będziesz zadowolona. Każdy z tych zapachów właśnie taki jest. Yy, tutaj powinien być jeszcze jeden, bo widzę, że... A, schował się. Za stopą się schował! Za stopą się schował mój kochany Sauville Pour Femme. No, od Armafa. No nic, słuchajcie, nie poradzę. No po prostu dla mnie to też są perfumy, po które bardzo często i chętnie sięgam. No skoro jest często i chętnie, więc jest to codzienniaczek. One się różnią od tych, które Wam pokazałam do tej pory, ponieważ równie mocno ten zapach pasuje mi na takie wielkie wyjścia albo wyjścia do pracy, no ale już zaznaczyłam, że niektóre z nich będą się pokrywały w tych kategoriach, a ten no po prostu jest piękny. To też mogła być moja taka, słuchajcie, sygnaturka, bo rewelacyjnie się w nich czuję. No i to, kochani, byłoby chyba na tyle. To jest lista zapachów, które po prostu wyciągam, nakładam i pędzę. I nie muszę się zastanawiać, czy to był dobry wybór, ponieważ wiem, <laughs> że na pewno tak jest. Każdy z Was ma takie perfumy u siebie, takie, po które chętnie sięga, takie wiecie, nie myślę, po prostu chwytam, nakładam i wychodzę. I chciałabym poznać Wasze typy. Napiszcie mi w komentarzu, co Wy używacie, co Wam sprawia przyjemność, co u Was jest grab and go, czyli chwyć i idź w wolnym moim tłumaczeniu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do następnego razu. Cześć!
Ooh, yeah. No, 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 oh, ooh, yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, we need each other, other.